Dzień dobry, Radosław Niedźwiecki, prezes firmy Artesania, spółka z o o. Jestem przedstawicielem autoryzowanym firmy Kratki, największego producenta wkładów kominkowych, piecy wolnostojących, biokominków i innych urządzeń grzewczych. Firma Kratki jest y, największym producentem tych urządzeń w Europie. Wysyła je do blisko siedemdziesięciu krajów na świecie. Wszystkie projekty, które tworzymy, powstają z myślą o potrzebach naszych klientów. Funkcjonalność, wysoka jakość oraz niewygórowana cena to cechy, które wyróżniają nasze wkłady na rynku. Dbałość o estetykę i stylistykę pozwala ich użytkownikom na dowolność aranżacji. Jedyną barierą staje się własna wyobraźnia, ale jak dowodzi nasze wieloletnie doświadczenie, klienci mają jej nieograniczone pokłady. Dajemy ciepło. To najważniejsze zadanie naszych wkładów. Siedząc w blasku kominka, zrozumieją Państwo, że robimy jednak coś więcej. Tworzymy atmosferę. Tworzymy ciepłą atmosferę. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani stworzeniem we własnym mieszkaniu czy domu ciepłej atmosfery, zapraszamy do naszej siedziby w Lublinie na ulicę Rusałka cztery B.